Bo to będzie wszystko nagrywane. Teraz zaczynamy. Tak. Mocniej! Litości! Litości!
Mamy tutaj plany i kilka osób wybranych spośród tłumu, które sobie wcześniej upatrzyliśmy, które nam troszkę podpadły, więc delikatnie ostrzymy na nie zarówno czcionki, jak i halabardy.
Odkąd z niczego Bóg dźwignął zrąb świata, płyną jednako i wieki, i lata. Na gwiazdy patrzy w niebo ziemia stara i liczy doby wiecznego zegara. O dobry Boże, daj szczęście nam, Boże.